Ten Pytona nie był, on nie był, rozumiesz, takim, jak to się mówi, ordynarnym, wiesz, duchem Pytona. A uważam, że to była zwierzchność, tak jak inni mówią, Peter Wagner, i to była zwierzchność. Zwierzchność zazwyczaj jest w kręgach niebiańskich, nie? Ale czasami zwierzchność może się kryć w człowieku. I kto by o tym pomyślał? Osoba, która wygląda tak niewinnie na to, a tam jest duch zwierzchności. Uważam, jak ten duch wyszedł, to prysło coś nad tym całym rejonem, rozumiesz? I potężnym było po prostu poruszanie się Ducha Świętego, bo ta zwierzchność, wiesz, została odprowadzona gdziekolwiek Jezus to odprowadził. Przypomina to mi historię pastora Blumhardta z Niemiec, nie? Gdy on wypędził, zajął mu, to był luteranin, zajął mu 2 lata, żeby wypędzić te duchy z tej osoby. Rozumiesz, jak ten duch wyleciał z tej osoby, całe miasto słyszało. Rozumiesz? I te imię tego ducha było duch magii na całą Europę. Duch magii na całą Europę siedział w pewnej młodej dziewczynie, która niewinnie wyglądała, rozumiesz, ale jednak to było takie pokoleniowy szatanizm, czarnoksięstwo. Jak ten duch wyleciał, coś pękło w tym całym rejonie, bo ludzie prowadzeni przez Ducha Świętego przychodzili do Blumhardta, nawet 100 kilometrów z daleka, rozumiesz, od niego, przychodzili prowadzeni przez Ducha Świętego, żeby po prostu być zbawieni. Także potem, jak ten duch Pytona, ten zwierzchność, ta magia wyleciała z tej dziewczyny, rozumiesz, nagle została ta cała przestrzeń duchowa została uwolniona i Duch Święty potężnie pracował. Także Blumhardt, nie jest napisane, czy on robił dalej uwolnienia, nic nie jest napisane, jakkolwiek robił cały czas, przyprowadzał ludzi do zbawienia. Okej, to wracając do tego ducha Pytona. Okay. Ten duch może się manifestować przez nużenia, Wiesz, jak jest w zborze, to wiesz, taka ciężkość jest. Z jednej strony są te, wiesz, takie charyzmatyczne, charyzmaniaczne objawy, z drugiej strony ci, co są bardziej czyści, rozumiesz, czują po prostu znużenie, zmęczenie, zamęt, frustrację, rozumiesz. Ludzie padają, ludzie się śmieją, rozumiesz, jeden wielki cyrk jest. Kościoły, służby, nasze finanse, nasze domy zaczynają odczuwać tego, coś się zaciska, coś dusi. Ludzie się wycofują, niektórzy zostają, rozumiesz, a ten duch pytona z innymi duchami działa, rozumiesz, duchy będą nęcące, zwodzące, Izabela, kontrola, manipulacja, różne rzeczy będą się działy. No, duchowo po prostu atmosfera staje się toksyczna, rozumiesz, no ale jak już się raz niektórzy napiją tego, rozumiesz, oni są w takim, uważam, duchowym odurzeniu i idą jak wiesz. I są częścią tego rodzaju kościoła, jak owce na rzeź, rozumiesz. Inni, którzy sobie zdają sprawę, po prostu uciekają z tego kościoła i nie chcą mieć nic wspólnego ani z kościołami zielonoświątkowymi, ani które są w porządku, tak, no, chyba że tam pewne rzeczy są, ani z charyzmatycznymi, dlatego że po prostu przestraszeni są z tymi nadużyciami i idą, rozumiesz, w te kościoły już, powiedzmy, baptystyczne, bo już tam jest bezpieczniej, rozumiesz, bo oni w nic nie wierzą, jeżeli chodzi o dary Ducha Świętego, także tam można bezpiecznie siedzieć. No ale my wiemy, że są dary Ducha Świętego, mogą pięknie i potężnie, rozumiesz, operować. No. Ten duch pytona będzie chciał zdusić działanie danego kościoła i to różnie robi. Finansowo będzie chciał to dusić, rozumiesz? Albo będzie, rozumiesz, blokował, żeby ludzie byli częścią kościoła, albo będzie blokował, wiesz, różnie blokuje, nie? Rozumiesz, będzie poczucie, rozumiesz, ciężaru, smutku, depresji, opresji, no to trzeba. Lewiatan pracuje podobnie, nie? Myśmy 3 razy mieliśmy post przeciwko Lewiatanowi. No. Pyton tak samo, rozumiesz? Pyton może pokazane było to w wizji dla jednej siostry, jak ten duch Pytona po prostu dusił jej finanse, także pewni ludzie nie mogą wyjść z tej biedoty, rozumiesz, bo on to cały czas dusi. Oczywiście będzie pracował poprzez przekleństwa, poprzez inne rzeczy. Po prostu trzeba przyjść do Pana, poprosić o wybaczenie swoich grzechów, nawet pokoleniowe grzechy uderzają w ludzi, trzeba rozpoznać, co to jest. W tym wypadku, o którym mówiłem, Bóg pokazał tej kobiecie, że to był duch Pytona, który dusił jej wszystkie wszystkie finanse, nie? Także on może i dusić ci finanse, może tak samo otwierać drogę na różnego rodzaju chorobom. Będzie dusił, wiesz, atmosferę, żeby Duch Święty się w Kościele nie unosił, wiesz, nie działał, więc on będzie działał. Wprowadza ludzi w różnego rodzaju kulty, fałszywe doktryny. Nie, ja miałem raz sen. O, Pan Bóg mi pokazał w tym śnie, zobaczyłem kwokę, ona siedziała na jajkach, nie? I tak później się, wiesz, wstała, wiesz, usunęła się, no i zaczęły po prostu piękne te wychodzić z niej, te, z tych jajek, te, jak po polsku to nazwać, pisklęta, nie? Tylko jedno z tych pisklęt, a jak zaczęło to rozbijać, rozumiesz, to wyszedł taki, rozumiesz, wiesz, mały potwór, bazyliszek. To było małe, ale to było tak okropnie, tak okropne, nie? I takiego okropnego wyglądu, że normalnie czułem się chory, przerażony, chory. To było takie małe, ale jednak miało taki niesamowity wygląd, jakby to urosło, to nie wiem. Rozumiesz? I usłyszałem głos od Boga. No, tak jak ja mówię teraz, usłyszałem głos od Boga, zabij to! No i to Pan mówił po prostu o pewnej doktrynie, która przyszła mi do uszu. Ja po prostu jeszcze byłem młody w Jezusie Chrystusie i ja nie wiedziałem. Nie wiedziałem jeszcze za dużo prawdy, nie? Uczyłem się, nie? No jak pokonać tego ducha pytona, który, wiesz, mamy tyle tych, rozumiesz, proroctw leć, to się normalnie, jak jest moda na to wszystko, rozumiesz. Prawda jest taka, Paweł powiedział, wszyscy mogą prorokować. Mojżesz powiedział, ja życzę sobie, żeby wszyscy prorokowali, nie wszyscy są prorokami. I to może być. My wszyscy możemy prorokować, tylko trzeba bardzo, bardzo uważać, czy to jest od Ducha Świętego. Amen? Jak pozwolimy, żeby ten fałszywe proroctwa zaczęły operować, fałszywe namaszczenia, fałszywe sny, fałszywe widzenia, fałszywe manifestacje Ducha Świętego. Wiesz, szatan może <laughs> robić wiele rzeczy. W objawieniu świętego Jana jest napisane, że fałszywy prorok będzie, wiesz, Wołał, rozumiesz, prorokował i ogień fałszywy będzie spadał z nieba, nie? No, jest fałszywy ogień. Rozumiesz, to jest fałszywy duch, który podszywa się pod Ducha Świętego. Jest w wielu, wielu knygach niestety charyzmatycznych, to jest mieszanka. No. Także musimy uważać, sprawdzać proroctwa. Prawda jest, wszyscy mogą prorokować, tylko prawda jest, że wszyscy mają prawo, żeby to sądzić. Raz słyszałem w Chicago, osoba, rozumiesz, wiesz, jest uwielbienie, rozumiesz, piosenka się kończy i wtedy, wiesz, wskakuje zazwyczaj Duch Święty. No i w tym wypadku, wiesz, nagle proroctwo się zaczęło i tego. I później po przerwie przyszli, pastor podszedł do mikrofonu i mówi, ta osoba, która prorokowała, myśmy doszli do wniosku, to proroctwo nie jest od Pana, koniec. Rozumiesz, jakby tak, wiesz, jakby to tak, wiesz, naprawdę było wszędzie w Kościele Jezusa Chrystusa, to może wielu z tymi fałszywymi proroctwami by się nie leciało naprzód. Ten duch pytona dusi, miażdży swój łup, tak jak prawdziwy wąż. On chce zgasić Boży ogień, chce powstrzymać twoją służbę, chce powstrzymać twoją służbę, chce powstrzymać działanie Ducha Świętego w Kościele, przeszkadza w uwielbieniu Pana, wtrąca się w twoje finanse, wabi ludzi, by odizolować od innych, wpływa na zdolność czytania Bożego Słowa, wpływa na zdolność modlenia się, stoi na drodze naszym ambicjom i nadziejom, wywołuje poczucie przegrania, nie? Trzyma nas w pułapce ubóstwa, finansowo nas wiąże, wciąga nas w destrukcyjne style życia, nawet i w samobójstwo, budzi wątpliwość, że Bóg nas kocha, sprawia, że się kręcimy w kółko, a nasze życie zamierza donikąd. Powoduje uczucie apatii, obojętności, letargu w odniesieniu do życia i Boga. Sprawia, że zawsze czujemy się odrzuceni, wykorzystani. Sprawia, że czujemy się mali, nieważni, nieumiejętni, gorsi, niepewni. Sprawia, że kierujemy się lękiem, a nie wiarą, polegając na naszym własnym rozumieniu. Wywołuje podziały w ciele, w kościołach. Powstrzymuje nasze przeznaczenie oczywiście. Pracuje, panuje poprzez zranienia, gorycz, ból, które nas atakują. Trzyma nas w tym samych problemach ciągle. Skupieni jesteśmy na problemach zamiast na Bogu. Przekonuje nas, że Boga nic nie obchodzi nasze życie.
Jest fałszywym prorokiem, jest podróbką Ducha Świętego. Jeżeli poczujesz powołanie takiej służby, będzie się starał, żeby cię powstrzymać. Tak jak chciał powstrzymać Pawła, żeby to się tam działo, nie? Dołącza się, <laughs> dołącza się albo wchodzi w twoje życie, jeżeli pozwolisz, żeby ktoś ręce na ciebie włożył. Ja, wiesz, każdy powinien się pokrywać krwią, wiesz, jak idziesz na spotkania, zwłaszcza jak idziesz naprzód, żeby jakieś może słowo dostać. Ja nie jestem przeciwko temu, ale się pokrywaj krwią Jezusa Chrystusa. Na naszych spotkaniach ja przychodzę wcześniej, pokrywam wszystkich krwią Jezusa Chrystusa. Wy wszyscy teraz jesteście pokryci krwią Jezusa Chrystusa. Prosta modlitwa, jak wiesz co robić, zabezpiecza nas wszystkich, nie? W Biblii napisane, kładź się, nie bądźcie pochopni, żeby kłaść ręce na jeden drugiego. Są dwa rodzaje kładzenia rąk, musicie zdać sobie sprawę. Pierwsze jest, gdy po prostu tak jak Bóg powiedział Mojżeszowi, żeby włożył ręce na Jozuego, żeby mu przekazał tą całe, wiesz, a to, co on miał, nie? Żeby on był tym, prowadził Izraela a do ziemi obiecanej. No, te ręce się kładzie, rozumiesz, na pastorów, jak się ich uświęca, ręce się kładzie na pewnym ludzi, to jest tak zwane prezbiter, służba, nie, gdzie po prostu, rozumiem, dajemy dary i tak dalej, i tak dalej, nie? No. Dobrze się pokrywać krwią, nie? Tak samo jest kładzenie rąk na ludzi, gdzie wszyscy możemy kłaść jako część służby uwolnienia. To jest inna po prostu kładzenie rąk, ale musimy być pokryci krwią wszyscy. Ręce, w Biblii napisane, kładźcie na ręce na chorych, a ci uzdrowieją. Ci chorzy są tak samo ci, którzy potrzebują uwolnienia. Pokrywamy ich, siebie krwią Jezusa Chrystusa, tylko to przechodzi, co jest od Pana. Jak ręce kładziemy na ludzi, to Duch Święty płynie, tu Duch Święty płynie i rozbija te demoniczne, wiesz, demoniczne gniazda. Okej, a chyba będę dochodził do końca. Wszystko możecie sobie więcej przeczytać. Pewnie, nie wiem, czyście mieli na temat ducha Pytona, ale jak zauważysz działanie Pytona, wiesz, że jesteś przyduszona, przyduszony, rozumiesz, zaraz pomódl się do Pana, czy to Pyton czasami nie pracuje. Myśmy uwalniali ludzi. Ja widziałem manifestację Pytona w Afryce, cały czas uwalniamy ludzi tutaj, wiesz, w Kanadzie, w Edmontonie, nie?
Jeżeli są proroctwa i są nie od Pana, pyton na pewno pracuje. No. Drogi Boże Ojcze, dziękujemy Ci za to spotkanie, dziękuję Ci za wiedzę, Panie, dziękujemy Ci, Panie, że możemy zniszczyć działanie przeciwnika, Panie. Pokaż ludziom, Panie, dajmy rozpoznanie, czy pyton nie pracuje czasami w ich życiu i dusi ich życie duchowe, blokuje ich przeznaczenie, Panie. Czy czasami ten duch nie pracuje w ich zborze, Panie, żeby wiedzieli, jak z tym wszystkim walczyć. Panie, ja odcinam w tej chwili, ja wiążę tego ducha pytona w tej chwili, jeżeli w jakimśkolwiek pracuję, ja odcinam go od ludzi w tej chwili, rozbijam go, Panie, łamię wszelkie przekleństwa, Panie, tego pytona, poprzez które pracuję, Panie, a niszczę wszelkie więzy duszewne z ludźmi, od których to przyszło, Panie. Ja niszczę wszelkiego jego rodzaju, Panie, fałszywe proroctwa, które dał ludziom. Ja uwalniam ich od tych wszystkich fałszywych proroctw, fałszywe objawienia, fałszywe sny, fałszywe języki, fałszywe namaszczenia. Ja to niszczę w tej chwili w imię Jezusa Chrystusa. Panie, przygotuj, jak przyjdzie masowe uwolnienie, Panie, żeby dostawali uwolnienia z tego wszystkiego. Uwalniam ich życie, uwalniam ich finanse, uwalniam ich duchowe życie, Panie, od tego uścisku pytona. Rozbijam jego głowę w imię Jezusa Chrystusa. W tej chwili, Panie, wypuszczam miecz Pana, żeby pociął go, Panie. Wyrzucamy go w tej chwili z życia ludzi, Panie. Uwalniam ich zbory, jeżeli w zborze pracuje ten duch pytona, czy poprzez osobę, czy już jest nad całym zborem, Panie, wypuszczamy aniołów, Panie, wojowników, żeby to rozbiły, żeby to usunęły, Panie, w imię Jezusa Chrystusa. Błogosławimy Ci, dziękujemy Ci, Panie, za wolność, którą mamy w Jezusie Chrystusie. Amen.